Witam wszystkie słuchaczki i wszystkich słuchaczy na kolejny odcinek. Zakończyliśmy serię o błogosławieństwach. Nowy temat, trochę może głębszy. Postaramy się pójść w głębię, mianowicie dostrzegać mądrość oczami własnej duszy. To odcinek dwusetny trzynasty i dwudziesty piąty w tym roku. Mądrość jako główne narzędzie poradzenia sobie z życiem jest często źle rozumiana. Tylko nieliczni korzystają z tej opcji, z opcji mądrości. Konsekwencją tego niedoboru jest powszechna ignorancja. Istnieją różne podejścia do mądrości, w tym poprzez własną duszę. Termin dusza został zdegradowany do świata legend, gdyż zakłócałby tak zwany racjonalizm. Ale ci, którzy kontrolują świat, myślą inaczej, wiedzą, jak ważne jest to, co dzieje się poza racjonalizmem. Postanowiłem, że moim zadaniem życiowym w tym okresie, gdzie nie muszę już pracować w tym kieracie pracy zależnej, będzie umożliwienie dostępu do mądrości innym i sobie samemu. Dlatego interesuje mnie ten temat bardzo i chcę się tym dzielić, co odkrywam. Nie dla wszystkich, bo byłoby to marnotrawstwem sił, nawet ryzykując arogancję czy zarzut arogancji. Nie dla wszystkich, bo większość ludzi traktuje poznanie dostępu do mądrości jako opowiadanie kozie o raju, kozie o raju. Dla kóz bujna łąka jest ich rajem. Jezus wyraził to jeszcze bardziej drastycznie, mówiąc o perłach i o świniach. Dla większości zjadaczy chleba rajem na ziemi jest rejs statkiem Aida. Ale trzeba ciągle ten rejs powtarzać, by iluzja raju mogła być utrzymana. Niektórzy wierzą w duszę, lecz nie mają do niej dostępu. Gdzie znajduje się owa dusza? W głowie? W sercu?
Nie potrafią na to pytanie odpowiedzieć i dlatego nie zajmują się tą kwestią w dalszym toku, zwłaszcza że ich uwagę rozpraszają liczne błahostki. Inni wiedzą o spokrewnionych lub starych duszach, ale nie są pewni, czy to prawda. Ale stare dusze wśród nich wiedzą, że to prawda, ponieważ zawsze czuły inaczej lub od pewnego momentu czuły inaczej. Czuły się niekompatybilne z wieloma innymi. Unikały powierzchowności, szukały sensu, ceniły samotność lub wyczekiwały osób o wysokich wibracjach, które były dla nich wzbogaceniem. Nie wierzyły w zbiegi okoliczności i mówiły o planie. Żyły też inaczej, nie marnując czasu na rzeczy bez sensu. Ale istnieje typ człowieka, który może odkryć swoją własną duszę, ale ucieka od tego, ciągle pracując. Praca nadaje sens jemu, nadaje sens niezależnie od tego, czy sama praca jest znacząca, czy ma jakikolwiek sens, czy tworzy jakąkolwiek nieprzemijalną wartość. To tak jak z tymi robotnikami na placu budowy, którzy po prostu siedzieli, nie mając ochoty do pracy i szybko uderzali młotkiem w deskę, gdy nadchodził majster, żeby przynajmniej wywołać iluzję pracy. Ludzie zawsze mają coś do roboty, bo nie chcą zadawać pytania o sens. Na koniec umierają, nie rozwijając się, a owoce ich pracy cieszą później innych, tych spadkobierców, albo zostają wyrzucane na śmietnik. Dusza to energia, która istniała już przed twoimi, moimi narodzinami i będzie istnieć po śmierci ciała. Karma to zmagazynowana energia, kumulowane doświadczenia duszy. Dusza wybiera wszystko. Wybiera rodziców, rodzeństwo, wybiera dzieci, kraj, konstelacje w nadziei na zdobycie pewnych doświadczeń, które mają jej pomóc w dalszym rozwoju. Ma pewne cele, konkretne cele. Ma nadzieję, że mieszkając z pewnymi ludźmi, rodzicami i innymi członkami rodziny, zdobędzie doświadczenia, które uwolnią ją na przykład od niemożności bycia autentycznym.
Maltretowane kobiety, nawet jeśli wychodzą za mąż kilka razy, zawsze wybierają ten sam typ męża, by być nadal bitą. Poprzez to doświadczenie dusza pragnie zrzucić z siebie ciężar właśnie takiego obchodzenia się z nią, a raczej z tym człowiekiem, który jest posiadaczem tej duszy. To zostało tej osobie narzucone jako bolesne doświadczenie, aby właśnie się raz na zawsze uwolnić od tego upokarzania. Doktryna duszy głosi, że dusza musi pozbyć się nagromadzonej karmy. Zgodnie z tym karma miałaby być nisko wibrującą energią, która powstała w wyniku moralnie złych uczynków w poprzednich wcieleniach albo w tym wcieleniu. Zrównoważenie tych negatywnych energii poprzez cierpienie z powodu konsekwencji własnych złych uczynków, czyli odszkodowanie, nie pomoże za wiele. Myślę, że celem duszy jest przezwyciężenie postawy, która doprowadziła do tych właśnie uczynków. Nie chodzi tu o wyrównanie w postaci cierpienia, które zostało zadane komuś innemu przez nas. To nie miałoby żadnego większego sensu. Cierpienie za cierpienie. Powtarzam, celem duszy jest przezwyciężenie postawy, która doprowadziła do tych nagannych czynów. Jezus potwierdza tą tezę, obiecując przestępcy, który wisi na krzyżu obok niego, natychmiastowe wejście do raju, gdy tylko rozpozna powody wytworzenia negatywnej energii, czyli swoich niecnych czynów. I to właśnie ten łotr, jak go się pospolicie nazywa w Biblii czy w polskim tłumaczeniu, to on właśnie dostrzega te powody i uzyskuje dostęp do raju. Dlatego karmę można zdefiniować jako coś negatywnego, skumulowanego, co trzeba rozpuścić jako negatywną energię poprzez rozpoznanie swej własnej złej postawy i skorygowanie tej postawy w górę, w kierunku wyższych wibracji. Cierpisz tylko tak długo, jak długo tego nie robisz. Ale pozornie wygląda na to, że trzeba po prostu stworzyć równowagę energetyczną poprzez cierpienie. Ale to błędna interpretacja. Tam nie ma nic do wyrównania. To wyrównanie, w cudzysłowie, następuje tylko wtedy, jako upomnienie ciebie, żebyś zrezygnował z, tak, z takiego patrzenia na świat, żebyś poznał przyczyny tego, co się stało. To właśnie jest pierwszy dostęp do mądrości poprzez odkrycie własnej duszy w takiej konstelacji, żeby zrozumieć, dlaczego w ogóle cierpimy.
To pytanie, o ile nie wiesz, dlaczego cierpisz, skieruj je do twojej duszy. Odpowiedź znajdziesz, jeśli będziesz szczery wobec siebie, ponieważ istnieje coś nierozwiązanego w twoim życiu, co domaga się rozwiązania. Wtedy nie musisz już patrzeć na obrzeża, na przykład na lekarzy, których zadaniem jest leczenie objawów wewnętrznych konfliktów manifestujących się w chorobach fizycznych. Najpierw rozwiąż problem dysharmonii, a wtedy przyczyna objawów zewnętrznych tych chorób zniknie. Następnie karma ulega w ten właśnie sposób rozpuszczeniu. Gdy zagłębisz się w wiedzę o własnej duszy, zobaczysz wiele rzeczy jej oczami. O to tutaj właśnie chodzi. Czyli jeśli się zagłębisz w tą wiedzę, czyli popatrzysz na wszystko oczami twojej duszy, wtedy zobaczysz dużo, dużo więcej, ponieważ dusza jest bardzo dalekowzroczna. Przyniosła ze sobą ogromną wiedzę z innych wcieleń i chce osiągnąć określone cele, ale to są twoje cele, nie pomyl tego. Kiedy w modlitwie Ojcze Nasz modlimy się bądź wola Twoja, brzmi to jak rezygnacja z własnej woli. Wydaje się, że jest to również błąd interpretacyjny. Niech wola duszy się spełni, powinno to brzmieć. Niech wola duszy się spełni. My nie posiadamy duszy, której wola ma się spełnić, my jesteśmy duszą, czyli nasza wola, wola duszy ma się spełnić. My jesteśmy duszą, nasze życie z perspektywy duszy jest tym, co nas naprawdę definiuje. I dlatego tak bardzo zależy mi na tym, żeby spojrzeć na własne życie oczami własnej duszy. Bo poza duszą są tylko strzępy życia. Jest tylko chaos. Na przykład ktoś przez całe życie gromadzi najróżniejsze rzeczy, cenne, drogocenne, mniej cenne i uważa, że to nadaje sens jego życiu. A potem umiera. I nie ma z tego nic. Utracił sens życia po drodze, bo żył poza swoją duszą. I dlatego nie miało to życie zbytniego sensu, gromadząc coś, co i tak później dla niego samego nie ma żadnej wartości. W tym momencie zawsze przychodzą mi na myśl słowa pewnej starszej kobiety z mojego rodzinnego miasta, które wypowiedziała podczas pogrzebu jakiegoś tam znajomego. Urodził się głupim, żył głupio i umarł głupio.
Tracisz sens życia, jeśli pojmujesz je jako zbieg okoliczności. Tracisz sens życia, widząc życie jako zbieg okoliczności, czy zbiegi. Plan duszy to tylko projekt, układ współrzędnych, a nie ustalona i ostatecznie wyznaczona ścieżka. Wszystko zaczyna się na ślepo. Jak to należy rozumieć? To znaczy to, ta cała wiedza, którą nabyłeś przed narodzinami, w innych wcieleniach, ona po prostu zostaje wyłączona i rodzisz się, że tak powiem, bez tej wiedzy i wszystko zaczyna się od nowa, po prostu na ślepo. Ten system nawigacyjny po prostu został na jakiś czas wyłączony. Zanim się zacznie, wszystko jest jednak już wybrane. Ciało fizyczne, skłonności emocjonalne, kultura, warunki społeczne, karmiczne uwikłania z innymi duszami, które określają najważniejsze rozdziały twojego życia. Najczęściej chodzi o przełamanie starych schematów. Możesz być pierwszą osobą w rodzinie, która przezwycięża na przykład tchórzostwo. Gdy znajdziesz się w sytuacjach, w których będziesz musiał czy musiała wybrać między udawaniem, hipokryzją, a postawą, która jest, powiedzmy, ciebie godna, postawą, która jest w sensie duszy. Albo wybierzesz to, co mówi ci sumienie, czyli hipokryzja, udawanie albo głos sumienia. I wtedy ty jako pierwszy, może w długiej kolejce poprzedników swoich, swojej wielkiej rodziny tego nie potrafiło dokonać i zawsze, zawsze wybrała oportunizm. Kiedy przychodzisz na świat, wiesz, że to jest scenariusz i w ramach tego scenariusza pojawią się bariery, trudności do pokonania, a z drugiej strony wiesz, że właśnie te trudności są możliwościami i nie są one po prostu przypadkiem. A szanse tkwią w doświadczeniach, które zdobędziesz. Mogą ci się przydarzyć rzeczy, które nie będą łatwe, jak już powiedziałem. Jeśli spojrzysz na to z perspektywy mądrości twojej duszy, zrozumiesz, że zostało to w ten sposób zaplanowane. I wtedy trochę, trochę ten plan, który zniknął, który został wyłączony przed twoim narodzeniem, trochę się znowu otwiera dla ciebie. A gdy tylko zaczniesz o tym myśleć w ten sposób, będziesz w stanie poradzić sobie z tym inaczej. Po prostu nie narzekać, nie psioczyć na jakieś fatum, które spadło na twoją głowę, nie wygłaszać żalów, nie topić smutków alkoholu. Tak robią niektórzy, którym się coś nie powiedzie w życiu, później są alkoholikami. Bo go żona opuściła, musi pić.
To jest taki nonsens po prostu. To jest w ogóle odseparowanie się od własnej duszy. Ten człowiek niczego nie pojął. Świadomie to zaakceptujesz i zapytasz siebie, czego mogę się w tej sytuacji nauczyć? Po co zostało mi to posłane? Powinien stać się inną osobą, aby ludzie, na przykład ludzie lubili ze mną żyć. Zostałem porzucony, bo byłem zły. Albo powiedzieć, że musiałem zostać porzucony, bo pojawi się ktoś jeszcze właściwszy w moim życiu. Wszystko można opanować, przetrwać i rozwinąć z perspektywy duszy, interpretując jej decyzję w sposób wiele lepszy, bardziej znaczący. Nie ma kar od losu, są tylko lekcje od duszy. Niektórzy mogliby mi zarzucić, że zawsze chodzi tylko o podążanie własną drogą, przeciwstawianie się zewnętrznym przeciwnościom losu i realizowanie własnych planów za wszelką cenę. A życie codzienne jest po prostu prozaiczne. Polega na powtarzaniu tego, co już zostało doświadczone. Gdzieś jest ukryte wezwanie do indywidualnej ścieżki duszy. Gdzie? Pytam się. Można to rozpoznać po następującym kryterium. W jakich cechach, dziedzinach życia i decyzjach postąpiłeś inaczej? Czyli jakie cechy stały się najważniejsze, zostały użyte, jakie dziedziny życia stały się tą lekcją i jakie decyzje podjąłeś, gdzie postąpiłeś inaczej, aniżeli według starego schematu. Gdzie zmieniło się twoje nastawienie? Na przykład, zawsze byłeś skąpy, bo tak zostałeś wychowany, bo matka była skąpa, babcia była skąpa, wszyscy byli skąpi. A nagle ty stałeś się hojny. Do tej pory normą było na przykład obmawianie innych za ich plecami, ze wszystkimi związanymi z tym hermetycznymi konsekwencjami. Po zdobyciu pewnego poziomu doświadczenia, czyli duchowości, zmieniasz się nagle o sto osiemdziesiąt stopni. Już tego nie robisz. Albo byłeś nieudacznikiem, który kapitulował w obliczu każdej przeciwności losu. Teraz jesteś odporny i wytrwały, wręcz uparty czy uparta i nigdy się nie poddajesz. Coś się w głowie przekręciło o sto osiemdziesiąt stopni w twojej głowie. Poważne zmiany charakteru wskazują, że nastąpił skok w rozwoju według postulatów duszy. Czyli dusza osiągnęła kolejny cel, gdy taki skok jest przez ciebie, u ciebie czy kogoś innego rejestrowany.
Dusza pracowała nad zmianą perspektywy, a co za tym idzie, także zachowania, nastawienia i cech charakterów. Wszystkie doświadczenia i wszystkie konsekwencje doświadczeń służyły tylko zmianie nastawienia, czyli poglądu na ten świat twojego. Gdy to już dostrzeżesz i świadomie dokonasz zmiany, świadomie, o to tutaj chodzi, pomyślnie przekroczysz kamień milowy na tej drodze duszy, w tym planie duszy. I o to właśnie chodzi. Poznanie celu duszy oznacza uczestnictwo w mądrości duszy. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Następny odcinek będzie przypuszczalnie dotyczył przeżyć w zaświatach pewnego księdza, które uważam za bardzo wiarygodne i są tam bardzo istotne rzeczy poruszone, z którymi chciałbym się z innymi podzielić, bo czas jest może dla niektórych krótki.